Witajcie, nazywam się Anna Buczkowska i jestem konferansjerką. Wystąpienia publiczne dla większości osób są jednymi z najbardziej stresujących momentów w życiu. Niezależnie od tego, czy będziecie występować przed kilkoma osobami, czy przed wielomilionową publicznością, najważniejsze, żebyście się jak najlepiej zaprezentowali. Mam nadzieję, że moje wskazówki Wam w tym pomogą, a każde kolejne Wasze wystąpienie będzie wielkim sukcesem. Wydaje się to oczywiste, ale muszę o tym powiedzieć. Przygotowanie. Musisz wiedzieć, o czym mówisz. Bez tego będzie Ci trudno zbudować dobrą i wiarygodną prezentację. Nie ucz się na pamięć swojej prezentacji, bo kiedy zapomnisz jednego wyuczonego słowa, to Twoja prezentacja nie będzie już tak płynna. Najlepiej wypisz sobie główne zagadnienia po to, żeby płynnie przechodzić z jednego tematu w drugi. Warto powtarzać na głos i ćwiczyć swoją prezentację po to, żeby o jednym temacie móc powiedzieć na tysiące różnych sposobów. Przed swoim wystąpieniem znajdź jakieś spokojne miejsce, zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów. To na pewno Cię uspokoi i odstresuje. Przede wszystkim bądź pozytywnie nastawiony i uśmiechnięty. Wejdź na scenę z energią i z entuzjazmem, bo ludzie przy Tobie chcą czuć się dobrze. W końcu to Ty poprzez swoją prezentację zapoznasz ich z nieznanym dla nich dotąd tematem. Podczas wystąpień publicznych może Wam doskwierać suchość w gardle, która jest spowodowana m.in. stresem. Zachęcam Was więc, aby pić dużo wody, tylko i wyłącznie. Nie pijcie kawy ani napojów gazowanych, ponieważ może Wam się po nich odbijać. Nie jedzcie też nic. Jeśli jedzenie zostanie Wam między zębami, nie będzie to najlepsza wizytówka na początek Waszej prezentacji. Podczas swojego wystąpienia zadbaj o postawę. Niech będzie ona otwarta, bądź wyprostowany, miej głowę podniesioną i patrz na publiczność. Jeśli jednak stresuje Cię patrzenie na nią, możesz spojrzeć minimalnie ponad ich głowami. Dzięki temu będziesz mieć komfort tego, że nie patrzysz prosto w oczy widzom, a oni będą mieć wrażenie, że patrzysz właśnie na nich. Jeśli chodzi o gesty, niech będą one naturalne. Nie wymachuj zanadto rękami, ale też nie stój jak żołnierz. Gest ma podkreślać to, co mówisz, a wszystkie gesty mają być właśnie płynne i naturalne. Kolejna bardzo ważna sprawa to głos i dykcja. Swoim wystąpieniem musisz zaciekawić odbiorców, czyli musisz mówić tak, żeby cały czas utrzymać ich zainteresowanie. Nie mów za szybko, ale nie mów też bardzo wolno, bo inaczej wszyscy będą spali. Unikaj w swojej prezentacji mówienia e i y i stosuj pauzy, a na pewno wszystko będzie bardzo dobrze.
Pamiętaj także, aby dostosować odpowiedni język do sytuacji i okazji. Zastanów się, przed kim będziesz występować. Zupełnie inaczej mówi się podczas uroczystej gali, a zupełnie inaczej prowadzi rodzinny piknik. Pamiętaj, że ćwiczenie czyni mistrza. Im więcej będziesz występować publicznie, tym z większą łatwością będziesz radzić sobie przy kolejnych prezentacjach. Powodzenia!